For the um, watchers.
Uh, yes, hi, uh, I'm Shem Bitterman.
Nazywam się Shem Bitterman, jestem dramaturgiem, scenarzystą i producentem z Los Angeles.
I'm a playwright and screenwriter, producer from Los Angeles.
An actor.
Actor.
I wcześniej aktorem, to był pierwszy krok w pańskiej
First of all, yes, maybe it was
What?
karierze, pierwszy etap pańskiego
the first stage in your career,
Yes.
artystycznego rozwoju.
first stage of your development.
I began as an actor. I was born in New York City, and I went to a, a famous high school called uh, High School of Performing Arts, which is the high school, if you, if you know the movie, called Fame.
Tak, zaczynałem jako aktor. Urodziłem się w Nowym Jorku i trafiłem do uznanej szkoły średniej. Było to High School of Performing Arts, która jest miejscem akcji.
This, this high school was, uh, featured in that movie, Fame.
Jeśli zna się film Fame, czyli Sława, powstał nawet telewizyjny show o tej szkole.
And, uh, then there was even a T V show about that high school.
Po tej szkole trafiłem do Juilliard jako aktor, po Juilliard na Uniwersytet Bennington, gdzie zdobyłem licencjat z literatury, potem magisterium z pisarstwa dramatycznego na Uniwersytecie Iowa.
So from that high school, I went to Juilliard as an actor. And from Juilliard, I went to a regular university called Bennington, and I got my B A in literature. And then I got an M F A, a master's in of fine arts in, in playwriting from the University of Iowa.
Uh, which is the most important part in your life?
Co jest najważniejszą częścią pańskiego artystycznego życia?
Acting, playwriting, uh, well, making films.
Gra aktorska, pisanie scenariuszy, robienie filmów.
Which is most important? How do you feel yourself?
Kim pan się czuje wewnętrznie? Jak może pan określić się jednym słowem?
If you, if you have to define yourself in one word, which one it would be?
Well, I, prob-, I probably wouldn't define myself, but I guess what I would say is that I, what I really enjoy is the challenge of, uh, making artistic expression in the dramatic form.
Myślę, że to, co bym odpowiedział, mówiąc, co daje mi szczególną satysfakcję, to kreowanie sztuki poprzez tworzenie form dramatycznych.
So whether it's, uh, directing a film, directing theater, writing film, writing theater, writing television, producing, it's the it's very satisfying to, uh, to create something that wasn't there before, and to work with the plastic bodies of people, you know, and move them around and help them, and we work together, and, and, uh, it's a very satisfying thing when you get a scene that really, uh, works and is exciting to watch.
Niezależnie czy jest to reżyserowanie filmu, sztuki teatralnej, pisanie scenariuszy dla teatru, filmu i telewizji, czy pełnienie roli producenta. Tworzenie czegoś nowego, współpraca z ekipą, kierowanie ich twórczą pracą, kiedy to zaczyna współgrać, daje dużą satysfakcję i jest bardzo ekscytujące.
Uh, I believe that working and dealing with theater influenced your film work very much, yes? Uh, theater techniques, for example.
Wierzę, że praca w teatrze w dużym stopniu wpłynęła na pańską pracę w filmie, na przykład technika gry aktorskiej.
I read a little bit about you, <laughs> well, and I liked, um, uh, I liked the example that Chekhov, for example, used techniques of asking questions and giving no answers.
Przeczytałam trochę o panu i spodobał mi się przykład, że Czechow stosował technikę zadawania pytań i nie dawania odpowiedzi.
And this is probably something about you, that, uh, in the trilogy about Iraq, which is very famous, uh, and quite well known in Poland.
I to jest podobnie jak w pańskiej bardzo znanej trylogii o Iraku, która dotarła również do Polski. Jest mnóstwem pytań bez jasnych odpowiedzi.
Um, there is also a situation when there are a lot of questions asked and no clear answers are given.
Right, right. Yes, I mean, I think that the audience is always a participant in, uh, in dramatic work. You know, uh, dramatic work is very different from, um, from literature or from history, from a biographical document.
Sądzę, że widzowie są zawsze uczestnikami tego, co się dzieje w teatrze. To dziedzina sztuki, bardzo różna od literatury, historii czy dokumentów biograficznych.
It's always, in, in drama, it's always about the audience is, is t- taking part in the action.
W teatrze zawsze chodzi o to, by widownia brała udział w akcji.
For example, when Shakespeare Wrote, uh, think when we speak of horses that you see them printing their proud hooves in the receiving earth.
Na przykład Szekspir pisał, kiedy mówisz o koniach, widzisz je.
For 'tis your thoughts, your thoughts, that now must deck meaning uh, uh, dress our kings.
Widzisz, jak ich dumne kopyta zostawiają ślady, dotykając ziemi. Właśnie dlatego twoje myśli, myśli widzów kreują odbiór sztuki teatralnej.
So he's really saying, you know, you furnish the imagination, and I'll, I'll meet you halfway, and we can meet in the middle, and we can, you know, have this exchange.
Ja i odbiorca spotykamy się w pół drogi i tam następuje swoista wymiana. Dlatego teatr jest dla mnie tym, co odbywa się pomiędzy aktorami i widzami każdego dnia.
And so to me, the theater is very much about what happens between the audience and the, and the actors on any given day.
Yes, but uh, the feedback in the theater is immediate. You can see the audience and you can see the reaction. You interact with them through your, through your play.
Interakcja w teatrze jest natychmiastowa, można ją zobaczyć wprost ze sceny podczas przedstawienia, ale w filmie jest inaczej.
But in uh, the film, in the cinema, in the films, it's a little bit different uh, because you don't see the, you, you cannot get the immediate feedback.
Nie ma możliwości uzyskania bezpośredniego kontaktu z widzem.
Yeah, I think that's true. I mean, theater, film in that way is a little bit more like writing a book, except that it's less private than writing a book.
Mm-hmm.
If I write a book and I give it to you, and then I, then you could come up to me later and you could say, oh, I really enjoyed that book.
Myślę, że to prawda. Film jest nieco podobny do pisania książki, za wyjątkiem tego, że tworzenie filmu jest procesem mniej prywatnym niż pisanie książki.
But at least when you make a film and you screen it for an audience, like we're about to screen a movie that I wrote called Betty and Coretta, you know, we can watch the audiences and we can uh, see where the laughs are.
Kiedy napiszę książkę i dam komuś do przeczytania, ta osoba może przyjść później i powiedzieć: bardzo podoba mi się ta książka, ale kiedy zrealizuje się film i przedstawi go publiczności, tak jak na przykład ten, który zaraz obejrzymy pod tytułem Betty i Coretta, możemy obserwować publiczność i widzimy, kiedy się śmieją.
The big difference with, uh, with theater is you can change it.
To się różni tym, że w teatrze można to zmienić. Problem jest taki, że czasami wprowadzasz zmiany, pracujesz bardzo ciężko, a potem czy przypadkowo, czy przez zbieg okoliczności wszystko się zmienia.
And also the other frustration with theater is that it can sometimes change, you know, <laughs> from, so you work very hard to set something, uh, very specific, and sometimes either through an accident or a series of mistakes, uh, things can change.
Ale też czasem dzięki tym szczęśliwym zbiegom okoliczności okazuje się, że widzowie uznali coś za rzecz bardzo zabawną, chociaż ja wcale tego nie planowałem, a już następnym razem innego wieczoru reakcja jest zupełnie inna.
But sometimes, uh, in those accidents, they're happy accidents, and, uh, and you go, oh, that was fun, even though it wasn't really what I <laughs> intended, you know. If you had seen it on another night, you w-, you might not have seen that, <laughs> you know.
Yes. Um, the masterclass you led was the first one I visited on the festival. That's why maybe it was the most impressive.
Warsztat prowadzony przez pana był pierwszym warsztatem w ramach festiwalu i zrobił na mnie ogromne wrażenie. Mówił pan o moralnej odpowiedzialności autora wobec widowni. Filmy, które pan robi, są filmami trudnymi. W tych filmach porusza się wiele trudnych tematów. Na przykład film Betty i Coretta jest dla mnie filmem na trudny temat. To jest film o wychowaniu dzieci bez ojca przez samotne kobiety, które musiały przejąć również odpowiedzialność za działalność swoich uwielbianych przez tłumy mężów, a to jest ogromny ciężar. Czy pan nie boi się błędów i odpowiedzialności przed widzami?
And it's a burden. And it's a burden. It's a very difficult thing. Are you not afraid of making mistakes that, for example, you don't understand in the wrong way? And, well,
Well, It's a, it's a very good question. I mean, I think in that particular movie, uh, yes, you want, I feel a very strong responsibility because I don't think that that story will be told so many times that I would like to tell it as certainly as well as I'm able to, given whatever, uh, conditions exist around the making of the movie.
To jest bardzo dobre pytanie. Tak, w tym filmie czuję się szczególnie odpowiedzialny przed widzami. Nie sądzę, aby ta historia była opowiedziana wiele razy, dlatego też czułem potrzebę przedstawiania jej w jak najlepszy sposób, wykorzystania wszystkich możliwości, które daje produkcja filmowa.
But, but in general, I feel that, uh, it's important, even though, uh,
Ogólnie rzecz biorąc uważam, że to jest ważne, a w kwestii odpowiedzialności tak, czuję się głęboko odpowiedzialny. Chciałbym udzielić prawidłowych odpowiedzi, ale nawet jeżeli to mi się nie udało, to postarałem się zrobić tak ciekawy film, aby osoby, które go obejrzą, same znalazły poprawne odpowiedzi na pytania.
even though you have, um, this responsibility to a, a subject matter, yeah, I guess the answer is yes, I do feel a strong sense of responsibility that I try to get it, if not right, then I try to get it interesting enough that somebody might work to find out the correct answer. <laughs> You know what I mean?
Oh, wow, <laughs> yes, but sometimes people believe without checking.
Tak, ale niektóre osoby po prostu wierzą w coś bez sprawdzania. Cokolwiek artysta wykonuje, jakiekolwiek dzieło, on nie robi tego dla siebie, tylko dla innych.
You're not doing it for yourself, for the others, and you are responsible.
Well, I suppose my love of ambiguity, or my love of, uh, not having a necessary answer, is a way of saying, I don't have the answer.
Answer, yes.
Uh, this is not the final word.
Przypuszczam, że moje zamiłowanie do dwuznaczności, do niedopowiadania na pytania w sposób jednoznaczny, to jest takie przesłanie dla odbiorców, które oznacza, to nie są odpowiedzi, to nie jest ostatnie słowo w tej sprawie.
The final word rests with you. So I'm not saying, uh, I guess what I, I, to explain this, I guess what I mean is that I like the idea that people will, will look at it, and it, it, if, if it's doing it correctly, it will begin a conversation rather than be the end of a conversation.
Ostatnie słowo należy do Was. Chciałbym to wyjaśnić. Lubię, jak widzowie zaczynają się zastanawiać. Jeżeli udaje się to zrobić jak należy, to wtedy zaczyna się rozmowa, a nie kończy.
So that if you see something I do, you don't say, oh, that's the final word.
Nie chcę, aby to było tak, że ja narzucam ludziom swoje odpowiedzi i oni się już tym nie muszą zajmować.
That's it. It was defined. I don't have to think about that anymore. I'd rather people see it, and then they have to think about it. And, um, and so it's really the beginning of a process as opposed to the end of a process.
Ja bym chciał, aby ludzie sami szukali ostatniego słowa. To jest początek procesu, a nie jego koniec. Film, o którym mówiłem, posłużył za przykład, ponieważ kończy się mocno określoną konkluzją i może się wydawać, że to oznacza koniec procesu myślowego.
Maybe in the example that I was using, uh, the movie came to such a strong conclusion that people were able to say, well, that's the end of the process.
Niemniej jednak starałem się wykorzystać jak najwięcej sprzecznych danych, aby widzowie musieli samodzielnie wyciągnąć wnioski i możliwe, że pod koniec oglądania te wnioski były bardzo różne.
I like, I like to find as many contradictory statements so that at the end of the day, you don't, you, you have to make up your mind for yourself as a viewer, and you, maybe your mind is open to many possibilities as opposed to this is definitely what it is.
Tak dokładnie wygląda ten proces.
Well, but you also mentioned that the product must be marketable.
Też mówił pan, że produkt musi się sprzedawać, to sprzedawać dobrze. Czy to zawsze jest tak, że ten dobrze sprzedający się produkt jest też produktem wysokiej jakości? Jest tak wiele marnych produktów i filmów, i muzyki, wszędzie.
Um, the market of films, of music, everywhere.
Yeah, I mean, I think that, you know, like I say, I personally love ambiguity and exploration, but I don't think that makes my work particularly marketable.
In other words, I, you know, when I say that there's a moral responsibility or a line, I guess what I'm saying is that you have to decide, well, I want a very successful career.
Tak jak już mówiłem, ja osobiście wolę dwuznaczność oraz eksplorację i nie sądzę, aby moje prace przez to stały się szczególnie chodliwe. Mówiłem o odpowiedzialności moralnej autorów za swoje produkty. Musisz sam wybrać, czy chcesz, aby produkt się sprzedał za duże pieniądze, a wtedy nie dbasz o te wszystkie kwestie, aby produkt miał głębsze znaczenie, aby był ciekawy, aby był trudny, chcesz tylko zarobić pieniądze.
I don't want, I want to make as much money as possible, and I don't care really about these issues and making it ambiguous or making it interesting in that way.
Wtedy twoje prace nie będą stanowiły żadnego wyzwania dla odbiorców, no bo im bardziej wymagający jest produkt, tym mniej chodliwy na rynku.
Yeah, I don't care about making it difficult. I just want to make money. So, you know, maybe then you would see more work that doesn't challenge the audience so much. Because I do think that the more you challenge the audience, it's not, it, it doesn't make it necessarily more marketable. The audience is not necessarily looking to be challenged. They'd rather not be challenged.
Yes, certainly.
But so I do think that this is part of the partnership with the audience.
Widzowie nie są zainteresowani dodatkowymi wyzwaniami, raczej odwrotnie, ale ta sytuacja powoduje swoiste partnerstwo pomiędzy autorem i odbiorcami jego dzieł.
Part of what's exciting about a film festival is it challenges the audience to expand their horizons at looking at film, at theater, beyond and music, beyond just the expectation that, oh, I'm gonna just enjoy this, I don't have to think about it.
Ten festiwal filmowy jest tym ciekawy, że stanowi wyzwanie dla widzów, stwarza możliwości poszerzenia horyzontów, nowego spojrzenia na film czy na teatr, wyjście poza zwyczajną sytuację taką, kiedy widz po raz kolejny po prostu ogląda film z umiarkowanym zainteresowaniem, bez szczególnych przemyśleń i oczekuje, że na końcu dobro zwycięży, a zły facet zostanie zabity.
At the end, the good guy is gonna win, the bad guy is gonna get killed. You know, the audience has a responsibility too.
Widownia też ponosi odpowiedzialność, widzowie kupują bilety, a to oznacza, że produkt jest chodliwy.
They buy the ticket. They make what's marketable. The producers are responding to the audience's demands.
Yes.
So I would like to the audiences to be more demanding of themselves for more challenging work, to spend more time on smaller films that provide fewer answers, and, and hopefully change the culture of film, of art, and change the standards.
Producenci odpowiadają na potrzeby widzów. Ja chciałbym, aby widzowie byli bardziej odpowiedzialni, wtedy będą powstawać coraz ciekawsze prace z coraz większym wyzwaniem. Chciałbym, aby interesowały ich filmy, które zawierają jeszcze mniej jednoznacznych odpowiedzi.
It's similar to, in America, we have very crappy beer that doesn't have very complex flavors.
Mam nadzieję, że zmieni to kulturę filmu, teatru, sztuki, że zmieni to standardy. W Stanach mamy takie kiepskie piwo, które ma niezbyt wyszukany smak, ale dla wielbicieli piwa złożony, ciekawy, wyszukany smak jest najważniejszy.
But for a beer lover, they look for complexity, they look for more interesting flavors. I would like the audience to look in the films and in theater for more flavor, more interesting tastes, and that will encourage what's marketable to expand beyond what we think of as marketable.
Chciałbym, aby widzowie również poszukiwali w filmach wyszukanych, złożonych smaków. Wtedy produkty rynkowe, te chodliwe, bardzo się rozwiną, wyjdą poza ramki tego, co zwyczajowo nazywamy produktem rynkowym. Innymi słowy, tak długo jak widzowie będą kupować bilety na takie filmy, producenci będą je produkować.
So, you know, uh, another way to put it is, as a way to put it is, as long as the audience keeps buying tickets for those kind of movies, producers will keep making them, and that's will be that will be the most marketable form of entertainment.
Yes, certainly. Certainly. Uh, in one, um, during one of the master classes, I heard that a good film,
Podczas jednego z warsztatów usłyszałam, że dobry film nie może być pesymistyczny, bo ludzie nie chcą oglądać smutnych filmów. Poruszenie trudnych problemów, na które brak jest odpowiedzi, to brzmi nieco pesymistycznie.
difficult issues, it can be sometimes a bit pessimistic. What do you think?
Uh, you know, the ending of a movie is, or a play, is one of the most difficult things to arrive at. Um, I used to Only end my plays very darkly, <laughs> you know, and, uh, and I really enjoy, uh, that kind of an ending myself, but I do try to look for some, um,
No tak, zakończenie filmu czy spektaklu jest najtrudniejszą rzeczą do napisania. Zwykłem tworzyć nieco tragiczne zakończenia w swoich sztukach i takie mi się podobają, ale też próbuję odnaleźć sens, zakończenie jednoznaczne, zakończenie niejednoznaczne, ale najbardziej zbliżone do prawdziwego, nie jakieś specjalnie odważne.
I try to give some sense that, uh, it, it's, it's, it's a very difficult sense. If I can find an, a truthful ending that's ambiguous but not quite so downbeat, then I try to do that if I can. If I can't, then I just stick with the ending I have because that's the way the story.
Jeżeli mi się nie udaje, to wymyślam takie zakończenie, do jakiego jestem przyzwyczajony.
So I do try, I do think it's good advice, the, the class that you talked about.
I tutaj znowu wracam do kwestii odpowiedzialności autora za swoje dzieła.
But again, it's in that line of the sand of responsibility, you know. It's, and some of it is of, I, I don't, I guess it depends on also how you look at life, because I don't ever think in a person's life the situation is completely hopeless. In, in fact, many people's situations,
Ta kwestia też zależy od spojrzenia twórcy na życie.
even though they may seem to be hopeless, they also are potential for change or for seeing life in a fresh way.
Ja osobiście rzadko uważam, że sytuacja jest beznadziejna. Nawet jeżeli się wydaje, że jakaś sytuacja jest beznadziejna, to tak nie jest. Należy dostrzec wtedy ukryty potencjał, szansę na zmianę albo spojrzeć z boku.
So if you can find that way that doesn't feel like you lied about the situation, that's not a bad thing to give to an audience, especially if it's a very dark movie and you've already seen a lot of difficult situations, then to sort of see that, yes, even in change, there's even in something very pessimistic or ambiguous, there's some also some hope.
Więc jeżeli udaje nam się dostrzec i wskazać tę drogę do pozytywnych zmian, to jest nasz dar dla widzów. Szczególnie jeżeli film jest trudny, oparty na trudnych doświadczeniach życiowych, to nawet przy dwuznacznych rozwiązaniach i odpowiedziach na pytania dajemy naszym widzom nadzieję. To jest początek nowej drogi.
It's not,
Potential, potential, hope, beginning.
or change, or, or even, you know, the Greeks would say, you know, at the point at which uh, the tragic fear figure um, has, uh, has had a fatal flaw which has led to their destruction.
Starożytni Grecy mogą służyć przykładem. Czy może być coś bardziej tragicznego niż sytuacja, kiedy dowiadujesz się, że poślubiłeś własną matkę, kiedy tracisz wzrok, jesteś ślepy, ale nawet w ślepocie zawarta jest zdolność widzenia.
It's all like, you know, what could be more pessimistic than you find out you married your mother and then you take out your eyes and you're wandering blind. But even in the blindness, there's seeing.
Nie chcesz widzieć świata wokół, swojego fatum, ale nawet wtedy musisz uwolnić swój wzrok.
And even in the seeing, even if it's something you don't want to see, even if what you're seeing is your own fate unveiled in front of you, at least you're seeing.
Uwolnij wzrok i nie jesteś już ślepy.
You know, at least you're finally seeing and you're no longer blind.
Beautiful.
You know what I mean?
Piękne słowa, pięknie powiedziane.
Yes, I understand. Beautifully said. Well. <laughs>
So, I mean, I guess another way to put it is there is no growth without pain.
Innymi słowy, nie ma rozwoju bez bólu. Jeżeli wyartykułujesz swój ból, to też wyartykułujesz, zdefiniujesz swój rozwój.
So in articulating the pain, uh, you're also articulating the growth.
To jest jak zasianie ziarna i oczekiwanie na nowe życie wyrastające z gleby.
You're planting the soil for something new to spring out.
Well, after such beautiful words, really meaningful words,
Pięknie powiedziane, mam bardzo proste pytanie. Co pan myśli o polskim filmie?
silly question. What do you think about Polish cinema, about Polish films?
I wish I had seen more Polish films and I could answer that. Uh, the Polish films I've seen that have come to the States, um, and I'm trying to think of a recent example.
Mm-hmm.
Uh, I mean, there's no question that Poland has a great, has offered a lot of great talent to the to the States, from Agnieszka Holland to uh, Jan Kaminski to Jan Kaczmarek.
Żałuję, że obejrzałem tak mało filmów. Co się tyczy polskich filmów, które dotarły do Stanów, staram się przypomnieć sobie jakiś niedawno widziany film. Polska ma wiele talentów, od Agnieszki Holland po Jana Kaczmarka.
Um, the Polish cinema, I guess I always feel, and this is true of American cinema, that cinema comes in waves in different places, in different cultures.
Polskie kino, tak jak amerykańskie, rozwija się niejednostajnie, takimi falami.
The Czech cinema of the nineteen sixties.
Proszę przypomnieć sobie czeskie kino lat sześćdziesiątych.
Right now, I think the best cinema is coming out of Israel.
W chwili obecnej najlepsze filmy moim zdaniem robione są w Wenezueli.
Why? I don't know.
Dlaczego?
But I've seen so many good films out of Israel and out of Palestine, you know, from The Attack, The Separation, um, the, uh, The Slut I saw last year at the festival.
Nie wiem. Są to pięknie zrobione i wyrenderowane filmy. Nawet teraz na tym festiwalu widziałem kilka wspaniałych filmów.
They're beautifully made uh, and beautifully rendered films. A few years back, there were many great films coming out of Iran and Iranian cinema.
Kilka lat temu bardzo dobre produkcje robiono w Iranie.
Uh, I suppose Poland's moment will come.
Co się tyczy polskiego kina, trzeba jeszcze zaczekać na tę chwilę. To nie jest okres polskiego renesansu, ale w Stanach taki renesans mieliśmy w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku.
We're not in a Polish renaissance right now. But, but just having said that, I mean, America's last film renaissance was really, you know, the films of the seventies.
Wtedy robiono wspaniałe filmy. Obecnie wśród wielu amerykańskich filmów są wspaniałe pojedyncze produkcje, ale biorąc pod uwagę całość, kino amerykańskie z pewnością nie znajduje się w najlepszej formie.
You know, those were some great films. I don't think we're in an American film resonant, re- renaissance either. And I don't particularly like, uh, as a group, the independent films coming out of America, though I, obviously there are many good examples, individual films. But it, as a, as a cinema as a whole, I don't think that America is having its moment right now.